Witajcie na kanale Postapokaliptycznie przez Świat. Ja jestem Morden, a to jest moje EDC. Cykl programów, w których prezentuję Wam rzeczy, które noszę przy sobie codziennie. Dzisiaj pokażę Wam mój nowy portfel oraz krzesiwo, jakie będziecie mogli wygrać w moim rocznicowym konkursie. Te wszystkie skórzane pyszności, jakie tutaj widzicie, przyszły ode mnie, widzicie, z Wielkiej Brytanii, od Rafała Bielasa. Rafał jest właścicielem Bielas Leatherwork i napisał do mnie jakiś czas temu, czy wolałbym pasek czy portfel. Nie myślałem w ogóle, że chodzi o to, że będę miał swój portfel albo pasek. Tylko myślałem, że to jest jakieś po prostu pytanie podchwytliwe od widza i mu napisałem, że w zależności od tego, czy w czasach, w których żyjemy obecnie, czy w postapo wolałbym pasek, teraz wolę portfel, to powiedział, że zrobi mi portfel. Zrobił mi portfel, jest to prezent, dzięki w ogóle Rafał, bardzo mi się podoba portfel, jest po prostu zajebisty. I zrobił też krzesiwko dla Was, jeżeli oglądaliście mój film, co Morden chowa po kieszeniach, to jest mój 20-letni portfel. On też kiedyś był taki biały. Trochę się zużył, więc jest pora na to, żeby go wymienić. Co do krzesiwa. Krzesiwko jest zrobione właśnie z drewna i pręt jest po prostu konkret do krzesania. Nie będę też go testował, bo to jest krzesiwo dla któregoś z Was. I macie taką pochewkę, którą można sobie zaczepić na pasek. Ok, krzesiwko odkładamy, przejdźmy do portfela. Czy Wy to widzicie? Tutaj Rafał się podpisał. Jest zszyty zamek, tutaj jest przegródka na drobniaki. Tutaj można schować kasę, tu można schować jakieś tam karty, różne inne rzeczy, dokumenty. I generalnie portfel prezentuje się tak. Tu widzicie, macie takie oczko właśnie do zaczepienia łańcucha. Ja kiedyś używałem takiego łańcucha, ale teraz może będę używał jakiegoś rzemienia albo plecionki z parakordu. Jeszcze do końca się nie zastanowiłem, co to ma być, ale na pewno będę portfel już w niedługim czasie używał. Portfel został wykonany z naturalnej skóry bydlęcej. Tutaj to wszystko jest, jak widzicie, wytłaczane, takie trójwymiarowe. Wszystko jest pomalowane. Jeszcze raz, Rafał, dzięki za portfel, jest naprawdę mega, po prostu bardzo mi się podoba. Wy możecie Rafałowi podziękować za krzesiwo, które będziecie mogli już niebawem wygrać. A najlepszym podziękowaniem będzie po prostu, jeżeli wejdziecie do linku, który znajdziecie w opisie i tam mu coś napiszecie, pozdrowicie go od Mordena, na pewno się chłopak ucieszy, bo nie ma zbyt wiele na Facebooku tam polubień, a myślę, że dzięki nam gdzieś tam rozpromujemy jego pracę. Ja na pewno będę chciał w jakiś sposób się odwdzięczyć za ten portfel. Zresztą Rafał jest fajnym gościem, bo żeśmy trochę ze sobą rozmawiali. To wszystko na dziś. Jeśli podobał Wam się ten film, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał, żeby nie ominęły Was kolejne. Do zobaczenia na szlaku!